Aniu, bardzo miło mi Ciebie widzieć. Ty dzisiaj reprezentujesz serial M jak miłość.
Tak, to miło jest tutaj znowu przyjść i znowu tutaj być. Niestety nie będę mogła być na bankiecie, nad czym ubolewam, bo niedługo czeka nas wielki bankiet naszego serialu. Będziemy celebrować, ale pomyślałam sobie, że przynajmniej w ten sposób okażę także wsparcie i podziękowanie widzom za to, że ciągle jesteśmy numerem 1 w Polsce.
Jak myślisz, jaki jest przepis na sukces i dlaczego właśnie Polacy tak bardzo pokochali ten serial?
Ja się zawsze śmiałam, że my jesteśmy tak zgraną ekipą, że w zasadzie spędzając tyle czasu razem ze sobą na planie jesteśmy jak rodzina, a rodzina, jak wiadomo, z rodziną najlepiej się wychodzi na zdjęciach. Nic dziwnego, że M jak miłość od tylu lat cieszy się uznaniem i miłością widzów, za co bardzo serdecznie Wam dziękujemy.
A ty miałaś kiedyś na przykład takie momenty, że myślałaś, żeby jednak zakończyć przygodę z tym serialem?
Miałam oczywiście, ale nie tyle, że zakończyć, ile zrobić sobie przerwę. Wykorzystałam ten czas na rozwój osobisty, na potrzeby takiego nabrania dystansu. Wyjechałam, podróżowałam po świecie. Myślę, że to był też dobrze, że tak powiem, wykorzystany czas.
Właśnie, bo ty uwielbiasz podróże. Czy w tym roku planujesz jakieś wyjątkowe?
Oczywiście, to znaczy moja córka w tym roku skończyła, znaczy przed chwilą skończyła 13 rok życia. <laughs> To dosyć zabawne, w związku z czym sugerowałabym albo proponowałabym, albo tobie powiem, koleżance nie powiem. <laughs> To jeszcze raz.
Super, dziękuję ci bardzo. Love you.
Moja córka skończyła 13 rok życia i ja kiedyś sobie zażartowałam, jak ją urodziłam i pytano mnie, jaką będę matką, to powiedziałam, że jak wszystko dobrze pójdzie, to będzie miała 13 lat, wyjedzie do Tokio i zacznie zarabiać pieniądze, więc słowo się rzekło, kobyłka u płotu. Albo kobyłka, albo mucha w Tokio.
Ale będzie tam pracować na przykład jako modelka, bo to w sumie tak mi się kojarzy.
Słuchaj, to ty już powiedziałaś. <laughs> Tak powiedziałam, wtedy tak powiedziałam, ale...
Okej, no to będziemy bardzo mocno trzymać kciuki.
Słuchaj, no nie chciałabym, żeby to urosło do jakiejś rangi, nie wiadomo jakiego wydarzenia. Na razie jedziemy tam, że tak powiem, sami i mamy zamiar spędzić dobry czas.